Witam Was, kochani, bardzo serdecznie i ja Was witam w nowym filmie. Tutaj oglądam gry. Taka gra z serialu Przyjaciele, 40 zł. Tutaj mamy jakieś karty. No powiem Wam, że bardzo interesująca jest ta gra, bardzo mnie ciekawi. Także jeżeli macie tą grę, to dajcie znać, czy fajna. I tutaj mamy jeszcze jedną grę za 30 zł. Też fajna, też ciekawa. Zostało tylko już jedno pudełko. Jestem już na dziale z dodatkami, dekoracjami do domu. Tutaj trzymam w ręce bardzo ładny pojemnik z dozownikiem za 15 zł, taki nakrapiany. Tutaj mam za 12 zł taki w kolorze czarnym. Firanka 40 zł. Tutaj mamy dwie sztuki za 80 zł. 30 zł natomiast kosztuje taka miseczka. No powiem Wam, że no dosyć droga jak za miseczkę. Taka nakrapiana troszeczkę w kolorze czarnym. Tutaj wygląda w ten sposób, również ma te kropeczki.
5 zł, taka zwykła, normalna miseczka w kolorze białym. Bardzo lubię z tego rodzaju rzeczy. 7 zł natomiast kosztuje taka miseczka, również w kolorze białym. Ona nie jest okrągła, nie wiem, czy zobaczycie. I na dziale damskim pojawiły się nowe szlafroki. Tutaj mamy za 35 zł do rozmiaru XL. No powiem Wam, że bardzo fajny. Taki prosty, jednokolorowy, cieplutki, bardzo przyjemny materiał. Tutaj akurat mamy wersję bez kaptura. Szaliki takie materiałowe po 15 zł. Tutaj obok rękawiczki z takimi kryształkami za 8 zł. Obok również mamy 8 zł z taką różową kokardką i takie zwykłe czapki po 8 zł. Bardzo ładna za 20 zł czapka w kolorze różowym. I tutaj obok jeszcze mamy w kolorze brązowym, taki bardziej beżowy, za 20 zł z myszką Miki. I obok taka zwykła w kolorze szarym, zwykła prosta, cena 10 zł. Taki szal za 20 zł. Tutaj mamy brązowy, również cena 20 zł.
Ten już Wam chyba w ostatnim filmie nawet pokazywałam. 30 zł. I tutaj obok jeszcze mamy taki na przecenie za 10 zł. Taki grubszy. No i kochani, również coś w Pepco pojawiło się z kolekcji świątecznej. Mamy tutaj takie czerwone kapcie w gwiazdki za 20 zł. Bardzo ładnie wyglądają. Tak się właśnie zastanawiałam, kiedy pojawi się oczywiście i w Pepco coś świątecznego, bo tak naprawdę to we wszystkich sklepach już dekoracje są, a Pepco na samym końcu. Tutaj jeszcze mamy coś dla najmłodszych, dla dzieci z najnowszej kolekcji. Taka bluza za 40 zł z kapturem. Są dwie wersje kolorystyczne, taki kremik i brąz. Tutaj mamy spodnie za 30 zł. I tutaj jeszcze mamy bluzy i spodnie w moro, cena 30 zł. Bluza 40 zł. Bluza również z kapturem.
Jestem, kochani, już w sklepie Action. Tutaj oglądam za 22 zł takie kule śnieżne. Wersja oczywiście jesienna. Tutaj mamy jeże i tutaj mamy bardzo ładne sowy. Jeże figurki 22 zł, różne warianty. I tutaj obok wiewiórki, niecałe 9 zł. Wiewiórka z szyszką, też bardzo ładna. Na Halloween takie plastikowe duże dynie podświetlane 25 zł. Tutaj mamy maskotki 27 zł. Taka dynia płaska, ale <laughs> bardzo fajna. Tutaj jeszcze coś mamy. To jest chyba nietoperz. Zaraz go wyjmę. Tak, tak, to jest nietoperz. Tutaj taki misiu nietoperz. <laughs> No powiem Wam, że fajna maskotka, misiu nietoperz. I zobaczcie na te domki podświetlane, grające. Różne kolory. To jest robione na zasadzie właśnie tych domków na Boże Narodzenie.
I tutaj znalazłam bardzo fajne dzbanki, termosy, różne rodzaje, 23 zł. Tutaj mamy takie zwykłe ze stali, 14 zł i takie kolorowe, 17 zł. Młynek, różne kolory, 18 zł. I zobaczcie, jakie ciekawe szklanki znalazłam. Tutaj mamy z takiego barwionego szkła, niecałe 3 zł za sztukę. Tutaj mamy w kolorze szarym i taka normalna, przezroczysta. Karafki na wodę 10 zł. Z takimi napisami. I tutaj mamy za 3 zł takie słoiki. 7 zł natomiast kosztują takie kubki, ale sami zobaczcie, jakie one są ładne. Są dostępne różne kolory. Beżowy, niebieski. Te są też bardzo fajne, niecałe 4 zł za taki uśmiechnięty kubek, ale wracając do tych, no zobaczcie sami. Te niebieskie są po prostu obłędne. Sami zobaczcie. Przepiękne. I niecałe 7 zł. I kochani, pojawiają się dekoracje na Boże Narodzenie. Tutaj panie jeszcze układają, więc dzisiaj tak tylko pobieżnie sobie zobaczymy, co jest na półkach. Bardzo dużo słodyczy, Mikołajki czekoladowe. Tutaj mamy takie jakieś zestawy, kalendarz adwentowy za 60 zł. Tutaj już mamy ozdoby, jakieś puzzle. Tutaj taka gwiazdka. No powiem Wam, że wybór jest naprawdę już dosyć ciekawy. Takie puszki po niecałe 5 zł. Są i naklejki. Takie duże, no zobaczcie sami. Niecałe 5 zł.
Tutaj mamy za 6 zł takie miseczki gwiazdki. Są dostępne różne kolory, zielony, szary i czerwony. Na przykład na cukierki. Kubeczki 4 zł i takie talerzyki w kształcie choinki 10 zł. Tutaj mamy za 10 zł talerzyk w kształcie gwiazdki i taki duży za 23 zł. Tutaj mamy takie świeczniki niecałe 9 zł i napisy. Tutaj mamy domki 17. No sami zobaczcie, tutaj przepiękne choinki po 20 zł. Jest to drewno. Myślę, że naprawdę bardzo atrakcyjna cena. I z tyłu tutaj mamy jeszcze aniołki. Te ozdoby naprawdę bardzo mi się podobają. Tutaj choineczki, takie zestawy po 9 zł, białe domki po 9 zł. I tutaj mamy taki drewniany kalendarz adwentowy. Są dostępne różne rodzaje, cena 9 zł. Płotki 18. Powiem Wam, że te kalendarze to ma naprawdę bardzo dużo osób. Tutaj niżej też mamy jakieś ozdoby, bardziej zawieszki, skrzaty po 9 zł. Tutaj mamy taki wieniec, niestety jeszcze nie ma ceny. 40 zł obok jest. I domki, takie zestawy świąteczne, 77 zł. Kalendarze drewniane 45 i bardzo duży wybór choinek, niecałe 10 zł. Tutaj mamy różnego rodzaju bombki w różnych kształtach. Tutaj mamy taką choinkę, różnego rodzaju kokardy z brokatem, małe i duże. Tutaj mamy skrzaty po 4,50, aniołki. Aniołki akurat kosztują 6 zł. I kochani, przeszłam już tutaj na normalny dział, bo tam panie układają, więc na pewno wybiorę się do tego sklepu za kilka dni i Wam wszystko po prostu pokażę, co jest na półkach. Bardzo ładne misy, 24 zł, taka duża. Tutaj mamy za 20 zł, no po prostu przepiękne. Zobaczcie sami.
Takie malutkie, niecałe 9 zł. Tutaj mamy bardzo fajne podkładki pod talerze. 11 zł i taka dekoracja 7. Przepiękne stoliki, 130 zł. Tak wygląda ten stolik. 45 zł, takie metalowe w dwóch kolorach. Tutaj mamy biały i czarny. Stoliki 70 zł, 45, 90 zł.
Niecałe 8 zł kosztują takie świeczniki z kamienia solnego. Bardzo ładnie wyglądają. Ogólnie, jeżeli chodzi o takie niewielkie świeczniki, to jest tutaj naprawdę bardzo duży wybór. Ceny przeważnie około 4 zł. Te są troszeczkę droższe. Tutaj mamy takie szklane 3,55 i niecałe 4 zł. Różne kolory. Przepiękne świeczniki po 30 zł. I tutaj mamy za 40 zł taką tacę z drewna i powiem Wam, że można coś takiego wykorzystać do różnego rodzaju dekoracji.
I dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Oczywiście w najbliższym czasie wybiorę się znowu do tego sklepu i na pewno już dekoracje na Boże Narodzenie będą wszystkie wystawione. Jak widzieliście, zaczynają już powolutku, powolutku pojawiać się rzeczy świąteczne w Pepco, a wiadomo, od jednej rzeczy się zaczyna, także myślę, że z czasem będzie ich coraz więcej i mam nadzieję, że będzie bardzo dużo nowości. W tym tygodniu albo w przyszłym powinna być chyba nowa gazetka, także na pewno coś nowego jeszcze się pojawi. I ja, kochani, powolutku będę się już żegnać z Wami. Dziękuję oczywiście bardzo za oglądanie. Oczywiście osoby nowe zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Będzie mi naprawdę bardzo miło. Zostawcie komentarz, łapkę w górę, jeżeli Wam się filmik spodobał. I dziękuję bardzo i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!